Hejka, z tej strony Elsa i witam was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku wracamy do gry Star Stable i kupujemy nowe konie. A więc zacznijmy od tego, że po pierwsze nie wiem, jakiego konia kupić, a po drugie nawet nie wiem, nie mam pomysłu, jak je nazwać. Tutaj mamy pierwszego nowego konia, jakim jest Fińczyk. Jestem bardzo ciekawa tej maści. Jak tak ostatnim razem sobie spojrzałam na te zdjęcie, to jednak zaczął mi się podobać. Więc zobaczymy, czy kupimy go, czy też nie. Już tutaj widzę, że mamy trochę miejsca w tych boksach. Tutaj mamy nasze wszystkie konie, ale tutaj się trochę pusto zrobiło. Czy tutaj przypadkiem czegoś kogoś nie brakuje? O, to ten koń. Ej, ale on ładny jest. Mi się podoba. Troszeczkę takie żółte ma tutaj, no nie wiem szczerze, ale ma bardzo ładną maść, taką nietypową dość. Może ja zejdę z tego konia i zobaczymy go w innej fryzurce? To chyba ta jest ta taka specjalna, ale on właśnie w niej tak nie bardzo wygląda, prawda? No tak nie bardzo w niej wyglądasz. Animacja finków nie należą do moich ulubionych. Nie no dobra, ta animacja mi się zawsze podobała. Akurat ta była moja ulubiona. No ta nie, ale tamta też. O, nie ta, ale ta też jest bardzo, bardzo fajna. Dobra, koniś, ja widzę, że ty jesteś śliczny, ale ja chyba cię kupię, jak będzie jakaś przecena. Jak będzie przecena na finki, to dopiero się wykupimy, bo będę chciała tego. Ten też mi się podoba, no wszystkie finki, jakie mi się podobają, czyli wszystkie. <laughs> No bo finki są śliczne. Są śliczne, co prawda animacje nie są jakieś idealne, ale naprawdę jak ja bym miała kupować, to bym kupiła chyba jednak wszystkie, ale to dopiero na przecenie, bo na tę chwilę mi się kompletnie nie opłaca. Dobrze, naszego finka zobaczyliśmy, czas zobaczyć kolejnego konia i to będzie Pinto i ten na pewno kupimy. Nie wiem tylko czy dwa, czy jeden, bo ten taki gniady tak nie do końca do mnie podchodzi, ale zobaczymy i przy okazji zmienimy stajnię, bo tak troszeczkę chcę się wynieść z Jodłowego Gaju i przenieść się właśnie na Rancho Starshine, bo brakuje mi po prostu tej atmosfery tam, tej muzyczki, dlatego się właśnie przeniesiemy na rancho. Tylko wpierw musimy w ogóle tam dojechać. W ogóle wy już całą choinkę rozebraliście, schowaliście, bo szczerze mówiąc u mnie ona cały czas stoi, nawet w moim pokoju nadal są dekoracje, po prostu się nie chce. Te święta były takie krótkie, że aż szkoda to wszystko chować w tym momencie. My już dotarliśmy na rancho, widzę tutaj jednego konia, o tego tutaj, ale już teraz wiem, że go nie kupię, bo te takie jabłuszka u niego wyglądają na zblurowane, mi to się tak średnio podoba, więc już wiem, że go nie wezmę, ale tego to muszę. Najpiękniejszy, cudowny. Tutaj mamy też i Tenesa, one też są nowe, też tutaj do nas przyszły.
Akurat gniady mi się nie podoba i ja już to wiem teraz, ja już to widzę. Ten koń, no nie wiem, szczerze, może nie, grzywa mi się u niego nie podoba. A zobaczymy, jak on by wyglądał w koreczkach, może lepiej. Ale te koreczki w ogóle ciekawie wyglądają. Tutaj takie jasne, tutaj to mi się podoba, bardzo ładne cieniowanie, ale ogólnie koń nie bardzo mi się podoba, nie czuję takiej potrzeby, żeby go kupić. Te tenesy, jakie mam, w zupełności mi wystarczają, więc wybacz, może innym razem. Tutaj mamy nasze dwa piękniotki i co się okazuje, że kupimy dwa konie i to będą Pinto. Ten mi się jeszcze bardziej... Nie, on jednak mi się podoba. <laughs> Jednak mi się podoba i go muszę mieć. Ogólnie Pinto to przecież przepiękne konie, uwielbiam. Moja ulubiona rasa to właśnie te konie Pinto. I oczywiście one nazywają się inaczej. No bo kiedyś ktoś napisał komentarz, że to są konie American Paint Horse, a nie Pinto. Może i tak, może i nie, ale dla mnie to i tak są Pinto. Nie no, piękne są te konie. Kocham, normalnie idealne są. Te jakie, ten ma przepiękne cieniowanie. Tak mi się ono podoba. Cudny. No po prostu piękne są. A zobaczymy może je w innej fryzurze, może inna taka fryzura byłaby dobra. Ty masz ogon krótszy. Oczywiście te takie niebieskie coś, co tu widzicie, to jest shader. Od razu mówię. Dobra, zobaczymy sobie u niego grzywę. Tutaj mamy kręconą. Kręcona mi się nawet podoba. Tutaj jest kręcona z ogonem, ale ogon nie, ogonu nie bierzemy. Ale taka. Ale on słodziutki! Nie no, ładnie on wygląda. Ale nie wiem, a ten jak wygląda? Pokaż się. Ale ja kocham Pinto, <laughs> naprawdę. Są przepiękne. Nie no, wygląda cudnie. Ale może jednak nie to, może co innego. Nie, króciutko odpada. Koreczki. Koreczki nie. Warkoczyki. Pasują ci one w ogóle? Nie, nie pasują do niego. Nie, trochę dziwnie wygląda. <laughs> To nie jest ta fryzura. To nie jest to, to nie może być to. Pokaż mi te koreczki. Dobrze w nich wygląda. Nie powiem, że nie. Chyba najlepiej tak mi się wydaje, bo jednak w prostej takiej zwykłej nie chcę go zostawiać. Więc, no nie wiem właśnie, czy taka? Czy może właśnie ta? Dobra, nie, jednak koreczki będziesz miał. A teraz przejdziemy do tego drugiego. Co do ciebie? O! O! Ej, ale sportowo on wygląda w tych koreczkach. Co tutaj więcej mówić? To Pinto is my life. Pokaż mi się. Ej, ale ten ładnie w warkoczykach wygląda. Tylko co tu się z tym ogonem dzieje? Co ci jest z ogonem? Nie, nie bierzemy jednak.
Warkoczyków. Tam niego to chyba nie wygląda to aż tak źle, bo to jednak jest to mniej widoczne. Więc u tego zostawimy, ale u tego nie możemy zostawić tego ogona. To wygląda bardzo dziwnie. Nie wiem, SSO, ja bym na waszym miejscu to zobaczyła, bo to tak, no nie do końca jest okej. Wiem, widziałam, że wy zrobiliście jakieś tutaj poprawki tego ogona, natomiast to na takim modelu jasnym to nie wygląda zbyt dobrze. W takim razie niestety musimy zrezygnować z tej pięknej do niego pasujących warkoczyków. A jak on w ogóle... Ale słodziutko! Ej, ale słodko on wygląda w tym wirokezie. Ja nie mam w ogóle żadnego takiego pinto w irokezie. Może ten będzie pierwszym? Ej, ale słodziutki on jest. Nie, chyba mu zostawię tego irokeza. Nie wiem, chyba on w irokezie lepiej wygląda. Mi się w ogóle to podoba, że ta grzywa nie jest taka mocno widoczna z boku, to ładnie wygląda, takie przyciemnione. Tutaj mi brakuje takiego ciemniejszego kolorku. Dobra, u tego bierzemy na bank te koreczki. Natomiast u tego chyba jednak zostawimy taką grzywę i potem ją zmienimy. Zobaczymy, jak będzie wyglądał u fryzjera. Więc tak, bierzemy nasze konie i nie wiem, jak je nazwać. Będziemy musieli chwileczkę pomyśleć. Ja się zastanowię, jak je nazwać i zaraz do was wracam. Hejka, witam was po krótkiej przerwie. U mnie to jest około 20 minut, bo dla was to jest totalnie chwila. Mam imiona i przy okazji zobaczyłam, że coś mi się zepsuły cienie i mi się one nie załadowały na początku, dopiero teraz to zauważyłam. Chociaż, no dobra, wcześniej to zauważyłam, że coś jest nie tak, ale nie wiedziałam, o co chodzi. Tak, mamy już dwa imiona, słuchajcie. To będzie Ringo, natomiast tutaj stoi Old Blue. Nie wiem, którego konia kupimy jako pierwszego. Myślę, że wpierw weźmiemy się za naszą Old Blue, więc wybieramy konia, spersonalizuj i wybieramy imię. Mamy już nasze imię, to będzie koń dorosły oraz to będzie klacz. Czy mamy wszystko? Myślę, że brakuje mi tutaj fryzurki, ale na tę chwilę powiedzmy, że mamy wszystko. Fryzurkę możemy też dobrać potem, więc klikamy kup konia. Jeden konik jest już u nas w stajni, czas kupić kolejnego. Wybieramy spersonalizuj i kup i wybieramy imię Ringo.
Mamy już nasze imię, to będzie koń dorosły, natomiast to będzie ogier. Wszystko już mamy, więc klikamy kup konia. Nasze dzielne konie są już w stajni, brakuje nam jeszcze jednego. My co prawda go nie kupimy, widzieliśmy go. I słuchajcie, ten koń, czyli koń belgijski, jest w stajni baronowej. Więc tam się właśnie wybierzemy. Wybieramy dwór Srebrnej Polany i jedziemy do naszego konia belgijskiego. Tutaj nasz koń stoi. Jest on ładny, prawda, ale jak już zauważyłam, te jabłuszka są takie zblurowane i to już mi się aż tak nie podoba. O wiele bardziej mi się podobają jabłuszka na achałku, którego tutaj na razie nie ma. Na razie. Już zaraz wam pokażę, o jakie jabłuszka mi chodzi. O takie. Ja takie jabłuszka preferuję, nie takie zblurowane kropeczki. Animacji tego konia wam nie będę już pokazywała, ponieważ te konie zostały już dodane bardzo, ale to bardzo dawno. Więc jeśli jesteście ciekaw animacji tego konia, to zapraszam was do mojego poprzedniego filmu, gdzie kupowaliśmy wszystkie American Paint Horse'y. My pójdziemy do stajni i bierzemy stajnię macierzystą. Tak chcemy, no i mamy nową stajnię i teraz tutaj możemy wejść i zmienić naszego konia. Co ja usunęłam? Stop, nie wierzę! Czy ja naprawdę sprzedałam nie te podkowy, które powinnam? Naprawdę? Nie, to jakiś żart. Serio? Ale naprawdę to zrobiłam? Boże, ja to zrobiłam! No nie! Okej, dobra. Akurat na święta dostaliśmy podkowy, ja ich nie sprzedałam, więc akurat mam podkowy jeszcze na wszelki, ale to już ostatnia sztuka. Potem znowu będę musiała wydać moje biedne szylingi albo starcoinsy na nowe podkowy, ale naprawdę? Tutaj pokazuje, że to są te podkowy. Przed chwilą pokazał, że to jest bieżące wyposażenie. Podkowy niespodzianka. Ja tego kompletnie nie ogarniam. To jakie to są w końcu podkowy? Jakie ty masz podkowy? Nieważne, ja nie wiem, co tu się wydarzyło. Magicznie pojawiły mi się inne podkowy. Nie no, naprawdę cieniowanie jest na tym koniu przepiękne. Uwielbiam takie. Naprawdę przepiękne, takie delikatne, śliczne. Naprawdę ekstra. No tak mi się podoba, no te cieniowanie, no co tutaj mam mówić? Dobrze, zobaczymy mu tą fryzurkę, ale pytanie, bo mamy tutaj takie zadania, gdzie one tutaj są.
Jakby tutaj mu tą fryzurkę zmienić. Ja już mam pomysł, pojedziemy na ujeżdżalnię i tam ci zmienimy tą fryzurkę, a przynajmniej zobaczymy jakąś inną, bo ja wiem, że muszę zmienić do tego konia, ja to muszę, bo ja już widzę, że tam mi nie pasuje kompletnie. Ujeżdżalnia, ujeżdżalnia, mamy ujeżdżalnię. Tyle się teraz dzieje, tak, nie żeby coś, wcale nie miałam dzisiaj egzaminu i wcale nie wiem, czy zdałam. Napisałam wszystko, ale czy wystarczająco? Ej, bo co prawda napisałam tam wszystkie zadania, napisałam 1,5 strony, natomiast moje koleżanki i koledzy brali dodatkowe kartki i ja nie wiem, czy napisałam wystarczająco dużo. Zawsze tak jest. Dobrze, my zobaczymy fryzurkę dla tego konia, no bo jak już mówiłam, ta prosta mi kompletnie do niego nie pasuje. Chyba by naprawdę dała mu tego irokeza dla jakiego jedynego pinto. No tutaj, ale w sumie jak mamy kokardkę, to tego czegoś nie widać. Chyba jednak weźmiemy ten irokez. Dobra, bierzemy, zapłać starką i wychodzimy. No i co? Piękny koń. Śliczny, no a teraz możemy się wybrać na nasze zadania. Kochany, nie no, piękny ten koń jest, no patrzcie, jest przepiękny. Uwielbiam gniadę konie topione. W ogóle on ma tutaj takie serduszko jeszcze, naprawdę przecudowny koń. Piękny, piękne cieniowanie. Naprawdę uwielbiam Pinto i kupię wszystkie, jakie tylko wejdą. Bo mam bardzo, ale to bardzo wielką słabość do łaciatych koni. I wcale to nie tak, że jak był Mustang z Dzikiej Doliny, to ja o wiele bardziej wolałam Rosę niż Spiryta. To wcale nie tak. To właśnie ona mi się najbardziej podobała, a nie Spirit. No i tutaj właśnie przy tym drzewku, a raczej jego połówki, mamy naszą roślinkę, którą z tego co czytałam, musimy się opiekować przynajmniej raz w tygodniu. Chyba że po prostu to będzie wyglądało tak, że co tydzień będą z nią nowe jakieś zadania. A tutaj w ogóle tą panią kojarzę, tylko nie wiem skąd. Porozmawiamy teraz z naszą Lindą. Aha, musimy zejść z konia. Dobra. I znowu tu jesteśmy. Możesz się już zająć małym opiekunem życia. A, rozumiem. Ciekawe, ile te zadania będą trwały. To tylko chwileczka, żeby się zająć roślinką i to wszystko, czy coś jeszcze będzie? Szczerze mówiąc, wolę się opiekować sadzonką, niż stawiać czoła mrocznym jeźdźcom. Ha, a to jakieś zawody? Na dziś chyba wystarczy. Aha, okej, dobra, co oznacza, że to tylko takie króciutkie jedno zadanko, które już mieliśmy wcześniej. Ale, zaraz, skoro będziemy się opiekować tą sadzonką co tydzień, to za 4 tygodnie mamy kontynuację fabuły i być może odwiedzimy ten taki zakątek, jak on się nazywa. O, ten tutaj?
Byłoby super. Dobra, SSO, trzymam kciuki. Wierzę, że będziemy mieli fabułkę niedługo. To by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i do zobaczenia. Pa!